Wam, cześć wam, zobaczcie jakie ozdoby, jakie tu, du, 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 świąteczne. A my czekamy, takie choinki, a my czekamy, słuchajcie, na gości i mamy taki tort, taki tort mamy.
Zobaczcie. Da, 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 da. Tu jest taki, widzicie, taką czekoladkę zieloną. A co to jest?
No dobra, nie wiem, jakieś słodkości. No dobra, to czekamy sobie na gości. Dawaj, jeszcze, no jeszcze raz, kochanie, dmuchamy mocno, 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 super, brawo!
Zapragnąłem być mieć.
I tak spędzamy czas, i tak spędzamy czas, słuchajcie. Torcik był, a teraz będzie zjeżdżalnia. Dawaj, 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 szkrabol na górę. Super. Zjeżdżasz tu, Alan, tutaj, tu. Tędy zjedź, tu ci zrobię zdjęcie. Tu nagram. Dawaj, wyjeżdżaj z rury.
Marysia!
Wyjeżdżaj z rury. Tudu! <laughs> I jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, my już w domu, dziecko już pełne emocji. Zasnęło w końcu. A ja też w pełni, w ferworze walki, słuchajcie, tu już jest litr mleka, robimy jogurt naturalny. Nastawiamy na noc, więc słuchajcie, tu już jest litr mleka. Teraz musimy dodać sto dwadzieścia gram jogurtu. To dodajemy. Ja mam, słuchajcie, zobaczymy, mam ten grecki z mlekowity. To lecimy. Zobaczymy, jaki wyjdzie. sto dwadzieścia gram. Mam nadzieję, że wyjdzie nam tak trochę taki nie za gęsty, bo już mleka nie dodam teraz. Dodam tylko jogurt, bo bardziej chcę, żeby on był pitny. Dobra, mamy sto gram śmietany, aby jogurt był bardziej kremowy. Można, nie trzeba. Ja dam, słuchajcie, mam łyżkę, dam. Może nie, no może trochę więcej. A dajmy całą do końca. Dodam. Poszła. Ale was stuknęłam, sorki. Dobra, i co dalej? Mleka w proszku nie dajemy, bo my nie chcemy, żeby był bardziej gęsty. No i co, słuchajcie, pokrywa miarka, ciach. trzydzieści sekund, obroty cztery i wracamy za trzydzieści sekund. Woła nas. Mamy wymieszane wszystko. I teraz, słuchajcie, dziesięć godzin, temperatura czterdzieści pięć stopni.
Pyk, przekręcamy pokrętło i teraz będzie nam to fermentować. Także słuchajcie, no dzisiaj dzień pełen wrażeń dla Alana. I okulista, okazuje się, że muszą być nowe okularki. Będziemy wybierać, pewnie pojedziecie z nami. Zabierzemy Was, pokażemy <laughs> okulary. Później był bal, urodziny, zabawa, tort. No i co? No i w końcu, w końcu przyszedł czas na spanie. Także Was dzisiaj znowu trochę oszukałam <laughs> z tym gotowaniem. Ale co? Jest, robimy jogurt. No, także jutro, jutro Wam pokażę pewnie z rana, jak wygląda efekt końcowy. Także na dzisiaj tyle i trzymajcie się do jutra. Pa, pa!